Witajcie w programie PROaktywni. Dzisiaj jest ze mną Agnieszka Piątkowska, właścicielka Blueberry, czyli kawiarni i pracowni tortów artystycznych. Cześć!
Dzień dobry, hej.
Skąd pomysł na kawiarnię?
W sumie pomysł na założenie kawiarni to nie był mój pomysł, tylko pomysł mojego męża. Ja chciałam otworzyć samą pracownię tortów tutaj w Koszalinie, ale lokale były bardzo duże, z dużą powierzchnią. Wszystkie lokale, które oglądaliśmy, miały powyżej stu do stu dwudziestu metrów, więc szkoda nam było nie wykorzystać tego miejsca. I mąż właśnie wymyślił, jak pracownia tortów, cukiernia, to i może by poczęstować na miejscu klientów naszymi słodkościami. I tak właśnie pomysł w sumie wypłynął od mojego męża.
No, mi się ten pomysł bardzo podoba, bo zobaczyłam Was dopiero jak przychodziłam przez, znaczy dopiero, no tam trzeciego maja zobaczyłam, to może nie tak, nie tak ten, ale jak przychodziłam, to sobie myślę, ale ładne miejsce, po prostu, no byłam zachwycona. Jest takie, jak ja mówię, to instagramowe. To było zamierzenie, żeby to jakby ludzie w mediach społecznościowych dużo polecali, czy to wyszło przez przypadek?
E, ogólnie jestem detalistką, więc ja uwielbiam kwiaty, uwielbiam ładne wnętrza i dlatego też e, od razu wiedziałam, że otwierając kawiarnię na pewno będzie to miejsce, tak jak tutaj wspomniałaś, instagramowe. E, chciałabym, żeby ludzie przychodząc tutaj e, dobrze się tutaj czuli.
Ale powiedz, bo na razie na Instagramie jakby mm, za dużo nie działacie. Macie już fajną sumę obserwujących, ludzie Was polecają, ale Wy jako Wy nie jesteście zbyt aktywni.
Tak, tak, tak. No właśnie ta nasza nieaktywność w mediach społecznościowych wynika z, po prostu z braku czasu. Jesteśmy tutaj z dziewczynami, jest już nas w sumie pięć e, przez dwa tygodnie. E, wrzuciliśmy może dwa posty, no ale to wynika właśnie z tego, że mamy bardzo dużo zamówień, nie tylko tutaj z Koszalina, ale również funkcjonuje dalej w Darłowie, więc klienci dalej są, dalej są nawet ci sami, wracają. Współpracuję teraz również z, z hotelami, z restauracjami i po prostu nie mam czasu na media społecznościowe. To chyba dobrze o tym świadczy, bo jakbym cały czas wrzucała coś na, na Instagram, przyjdźcie, weźcie, no to chyba to wynikałoby z tego, że no nie mamy takiego popytu, a jednak te ciasteczka schodzą praktycznie no, do ostatniego ciasteczka.
Tak, ale...
Dlatego no, jestem mało aktywna, ale postaram się tutaj poprawić. <laughs>
No ale, no, ale tak, jak mówisz, to dobrze o tym świadczy, że macie dużo ludzi, a jakbyś nie wstawiała, to albo to znaczy, że nie masz, nie masz zamówień, albo masz ludzi od tego, którzy ci to robią i dzięki temu właśnie...
Tak, tak. Nie, sama funkcjonuję, sama wszystko, wszystkie posta są, posty są moje, więc wszystko ja sama tutaj organizuję, jeśli chodzi o Instagram.
Jak dla mnie super jest to krzesełko ze skrzydłami, no bo jednak widzę, że pełno osób, o, nasza,
Mhm. Baby.
<laughs> tak, nasze baby tutaj, <laughs> no moja córeczka się odzywa. A, rzecz, tak, kogo był to pomysł?
Krzesło ze skrzydłami. Nie ukrywam, że to była inspiracja z kawiarni angielskich, co też tutaj w Polsce stało się bardzo popularne.
chociażby skrzydła na Moliera w Warszawie. Chyba to mnie tak zainspirowało do tego, żeby właśnie tutaj w kawiarni e, mieć taką ściankę instagramową właśnie, żeby klienci e, przychodzili. No bardziej to są klientki, bo najczęściej panie sobie tutaj robią zdjęcia e, na fotelu, chociaż no zdarza się, że panowie również usiądą i z kawką sobie zrobią zdjęcie, e, co mnie, co mnie bardzo cieszy, bo mam bardzo dużo oznaczeń na, e, właśnie na tym fotelu z tymi skrzydłami. No ale inspiracją właśnie były kawiarnie angielskie.
A powiedz, jak już przeszliśmy do klientów kobiety, mężczyźni, bo to miejsce jest faktycznie takie kobiece. Jest dużo różu, ale jest też granat, no ale generalnie w odbiorze są kwiaty, jest róż, jest kobieco.
Tak. Tak.
Mężczyzn to zniechęca, czy nie?
Nie, nie. Mamy bardzo wielu panów, którzy przychodzą i bardzo chwalą. Róż, no wiadomo, że to jest kolor kobiecy, ale panowie, jak widać, również lubią ten kolor. Mamy bardzo wielu studentów, panów, nie tylko pań, którzy przychodzą i, i bardzo dużo czasu tutaj spędzają, więc no wydaje mi się, że podoba się nie tylko paniom, ale też panom.
A jak dużo czasu minęło od pomysłu otworzenia tego miejsca do, do wielkiego otwarcia?
Przyznam się szczerze, że bardzo długo, ponieważ pół roku zajęło nam wyremontowanie tego lokalu. Pół roku sobie.
Jak dla mnie, nie aż tak długo, ale, ale pewnie też, ale pewnie jak wy w tym siedzieliście, mówię wy, bo już tu wiem, że też twój mąż dużo działał, dużo remontował.
Tak. No mój mąż był takim no, najważniejszym wykonawcą tutaj, tak? Bo praktycznie wszystko robiliśmy sami.
Ile mniej więcej, jeśli ktoś by chciał otworzyć kawiarnię, na jakie koszty musi się przygotować?
No nie będę ukrywała, że otworzenie takiej kawiarni w takim stylu, jak my tutaj otworzyliśmy, um, pół miliona. Oczywiście mówię tutaj ze sprzętem, tak? Bo to nie, ty, nie tylko jest sama kawiarnia, czyli te wszystkie piękne dekoracje, które no też wiele kosztują, bo to są prawdziwe kwiaty, znaczy są sztuczne kwiaty.
Sztuczne, ale ładnie <laughs> wyglądają. To nie widać, że to takie sztuczne.
No sztuczne, ale tak, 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 tak. No ale przede wszystkim sprzęt jest bardzo drogi, tak? Bo mamy tutaj osiem chłodni, jedną witrynę mm, chłodniczą do, do tortów, mamy cztery lodówki, plus jeszcze szokówkę, piec konwekcyjny, sześć piekarników, więc no tutaj ten sprzęt jest bardzo drogi. Ekspres do kawy przede wszystkim, witryna chłodnicza, no są to...
A ekspres do kawy ile kosztuje? Bo to pewnie jest pierwszy koszt, który jak ludzie myślą, a otworzę kawiarnię, ile kosztuje ekspres do kawy taki dobry?
Yy, tak, taki naprawdę dobry ekspres do kawy kosztuje yy, około czterdzieści tysięcy.
No to są kwoty, to to pół miliona, czterdzieści tysięcy. Jak finansowaliście to przedsięwzięcie?
Mhm. Yy, sprzedaliśmy ogólnie mieszkanie w Darłowie, bo mieszkaliśmy w Darłowie przez te wszystkie lata.
I mieliśmy taki cel, że albo budujemy swój pierwszy dom, albo otwieramy kawiarnię i będziemy po prostu z tego żyć. Wynajęliśmy tutaj mieszkanie w Koszalinie i wszystkie pieniążki ze sprzedaży mieszkania w Darłowie zainwestowaliśmy właśnie tutaj w kawiarnię, czego kompletnie nie żałujemy, bo widzimy już przez te dwa tygodnie, że zyski są no, bardzo duże.
No to gratulacje, super, bo to jest, no nie powiem, bardzo odważne, odważne przedsięwzięcie.
Tak.
No wy już mieliście, ym, tak, no to na pewno jest łatwiej, ale jednak nowe miejsce, kawiarni nie prowadziliście.
Pracownię? Nie, nie.
Czyli mówisz, że nie masz stresa i widzisz, że to już się spina i, i będzie dobrze.
Tak, oczywiście, że tak. Widzę to po klientach i widzę to codziennie, że codziennie mamy nowych klientów i codziennie ich jest po prostu coraz więcej. Zamówień też mamy bardzo dużo. Niestety musimy odmawiać bardzo często, bo nie jesteśmy w stanie zrobić czterdziestu tortów na weekend. Ale no ja się bardzo z tego cieszę.
A powiedz, to zainteresowanie pieczeniem tortów, jak wynikło? Bo teraz to jest no, mega popularne.
Tak.
Mało kto już robi torty, tam jak ma jakieś urodziny, właśnie, raczej się zamawia.
Klasyczne takie, tak. Mhm. Mhm.
Powiedz, jak to się zaczęło u Ciebie?
Wszystko się zaczęło w tych czasach covidowych. Prowadziłam wcześniej butik dla dzieci z odzieżą handmade. Projektowałam ubrania, znajoma mi szyła te ubranka, to były ubrania unikatowe. I no niestety, kiedy przyszedł COVID, sklepy musiały być zamknięte, nie mogliśmy wychodzić z domów. Postanowiłam zrobić swój pierwszy tort. Było to no, te dwa i pół roku temu. Był on tak dobry, rodzinie bardzo zasmakował, że postanowiłam, że może faktycznie pójść w to, co kocham, tak? Bo ogólnie z zawodu jestem nauczycielem od języka polskiego. Prowadziłam butik, a tutaj nagle te torty. Więc mówię, no coś już trzeba jednak w tym życiu sobie postawić za cel. No i torty, wyszły torty. Był jeden tort na weekend, później były dwa torty na weekend i już jak zaczęły się takie większe ilości, czyli te sześć, osiem tortów weekendowo, postanowiłam, że otworzę małą pracownię cukierniczą i tak też się stało. Otworzyłam w Darłowie pracownię cukierniczą, czterdzieści metrów miała pracownia, więc bardzo malutka. Nie było tam właśnie kawiarni, tylko sama sprzedaż tych tortów. No i niekiedy było tak, że w weekend naprawdę mieliśmy te trzydzieści do czterdziestu tortów tygodniowo do zrobienia. I dlatego też stąd pomysł, że może faktycznie przenieść się do większego miasta, otworzyć większą pracownię, mieć więcej pracowników No i tak też się stało.
I większe zyski.
No i przede wszystkim większy zysk, bo o to w tym wszystkim też chodzi.
<laughs> No tak, oto
Oprócz hobby, no to wiadomo, że liczą się też pieniążki, bo trzeba zacząć żyć.
tak, utrzymać pracowników, zapłacić wszystkie podatki.
Tak, oczywiście. Tak, zusy i tak dalej, tak?
<laughs> Tak.
<laughs>
No i właśnie, i po to się ma przedsiębiorstwo, żeby y, zarabiać.
Tak jest.
Mm, powiedz jeszcze, bo chciałabym wrócić do remontu, mm, tak szacujesz, ile zaoszczędziliście y, pieniędzy, mm, robiąc y, sami ten remont?
Mhm. E, może sami to jest też za dużo powiedziane, ponieważ y, no, pomagał nam też, y, pomagali nam w sumie znajomi, e, ale no myślę, że około stu pięćdziesięciu tysięcy zaoszczędziliśmy na samym remoncie lokalu tutaj.
No to już suma jest niebagatela, tak.
To jest bardzo dużo, tak, tak. To jest szokówka i ekspres.
Y, a <laughs> A powiedz, mm, jak łączysz bycie mamą z prowadzeniem y, własnego biznesu?
<laughs>
Powiedz jeszcze, ile mają twoje, <laughs> ile mają twoje dzieci?
Jest, jest bardzo ciężko. E, Filip, syn, ma trzynaście lat w tym roku, córka skończyła teraz w kwietniu osiem lat, więc są to już dzieci duże, nie wymagają takiej opieki, jak tutaj właśnie leży nas bobasek malutki.
Właśnie, trzymiesięczny.
<laughs> Tak, trzymiesięczny, e, więc to jest już, no wiadomo, że to jest inna opieka. Moje dzieci już, e, przynajmniej syn sam wraca ze szkoły, no po córkę jeździ mąż, no ale nie ukrywam, że przez te dwa tygodnie jest mi bardzo ciężko pogodzić właśnie bycie mamą z tutaj z prowadzeniem działalności, ponieważ jestem w pracy od szesnastu do nieraz osiemnastu godzin dziennie. Więc to jest praktycznie tak, śmieją się tutaj moi pracownicy, że ja powinnam sobie tutaj wstawić po prostu jakieś łóżko i tylko <laughs> położyć się i wstać rano od razu wejść do pracowni.
Życie przedsiębiorcy generalnie. Zaplecze jest duże, może jakiś się pokój znajdzie.
<laughs> Zaplecze jest duże, tak, tak, tak. Pomieszczeń jest dużo.
A powiedz, twój mąż pomagał, pomagał, czy głównie on prowadził ten remont, czy teraz też jest aktywny tutaj, czy zajmuje się już swoimi sprawami?
Yy, Nie, mój mąż jest tutaj bardzo aktywny, także bardzo tutaj mi pomaga prowadzić działalność, bo to jest nasz wspólny interes, wspólny biznes, więc pomaga, tak.
A powiedz, ciężko się pracuje z mężem, czy jest to fajna opcja na życie?
Jest to bardzo fajna opcja na życie. Myślałam, że będzie gorzej. <laughs> Myślałam, że będziemy tutaj się kłócić, bo jesteśmy całkowicie w ogóle różni od siebie, ale o dziwo przez te dwa tygodnie nie pokłóciliśmy się ani razu, <laughs> więc jest jakaś nadzieja na przyszłość. <laughs>
A co sprawiło najwięcej trudności na początku?
Najwięcej trudności przede wszystkim dostosowanie lokalu właśnie pod, przede wszystkim pod sanepid, pod wymogi, ponieważ tutaj wcześniej była apteka centralna. No jest to całkiem inna instytucja, więc chyba to sprawiało nam najwięcej trudności. Nie było przede wszystkim łazienki, musieliśmy ciągnąć kanalizację, wodę. No naprawdę, dlatego ten remont po prostu trwał tak długo, bo, bo takie trudności mieliśmy tutaj.
Przede wszystkim łazienka dla klientów. To było naszą... Trzy miesiące trwał właśnie remont łazienki. Może nie remont, tylko w ogóle stworze-, stworzenie jej, stworzenie jej dla klientów, tak?
Zrobienie jej.
Bo musieliśmy osobne pomieszczenie tutaj wygospodarować, tak, tak.
Wygospodarować. A co poszło łatwiej niż się spodziewałaś?
Przede wszystkim te pierwsze dni. Myślałam, że będzie ciężej, trudniej, ale mam wspaniałych pracowników, wspaniałą załogę. No i przede wszystkim ten nasz pierwszy nieszczęsny dzień, gdzie myślałam, że faktycznie będzie tak, że będzie jeden stolik, dwa stoliki, a kiedy zobaczyłam kolejkę przed otwarciem, przed godziną dwunastą, przed samą pracownią, to zaczęłam się bardzo stresować. Później wszyscy weszli, było około dwudziestu, może trzydziestu osób. Wszyscy chcieli to kawę, to shake, to napój, to jakieś ciastko, to zamówienia, to na torty, to chcieli się dowiedzieć, co jest, jaki mamy asortyment, co będziemy wykonywać.
A powiedz, y, w ogóle super, że mieliście tyle osób już na otwarcie i czekało, to też mam wrażenie uskrzydla, tak, że otwierasz i już osoby czekają, już jest kolejka.
Tak.
Jak się promowaliście przed otwarciem?
E, szczerze, to my się w ogóle nie promowaliśmy przed otwarciem. Na Instagramie pojawił się jeden post, dodany w grudniu, że otwieramy się w marcu. Niestety e, nie otworzyliśmy się w marcu, więc napisałam drugi post, że otwieramy się pierwszego maja. I to było nasze promowanie, <laughs> więc tego nie było za dużo. Nie miałam po prostu czasu na media społecznościowe, dlatego też byłam bardzo zdziwiona, że tylu klientów do nas dotarło. No ale nie ukrywam, że bardzo wielu klientów dotarło do mnie z Darłowa. Także, także dziękuję bardzo właśnie moim stałym klientom, tak, i przede wszystkim rodzinie, bo oni też dopisali.
No to tak. Super, fajnie. Fajnie mieć zgraną ekipę. A powiedz, z czego jesteś najbardziej dumna?
Oj, na pewno jestem e, dumna ze swoich dzieci, że oni tak to wszystko e, cierpliwie znoszą, no bo nie ukrywam, że niby są duże dzieci, tak, no bo jest ta, jednak no, córka ma osiem, syn trzynaście, ale jestem bardzo z nich dumna, że właśnie, że są cierpliwi, że wytrzymali to wszystko, e, że no praktycznie oni byli sami w domu, tak? Przychodziłam tylko, żeby im zrobić obiad i później, żeby im zrobić kolację, kładłam ich spać i, i przyjeżdżałam tutaj, żeby dokończyć zamówienia. Więc chyba jestem dumna najbardziej z moich dzieci.
A co sprawia Ci najwięcej radości w tej pracy?
Oj, wszystko. Jestem zapaloną cukierniczką. Tak jak wspomniałam wcześniej, nie jestem z zawodu cukiernikiem, jestem nauczycielem, ale przede wszystkim zadowolenie klientów dla mnie.
A czego Ci życzyć na koniec?
Przede wszystkim sukcesu i dużo klientów. I chyba odpoczynku. <laughs>
<laughs> Oto tego właśnie Ci życzę. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję. Dziękuję ślicznie.